Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na dwa pierwsze mecze z grupy D i tymi meczami zakończymy pierwszą kolejkę fazy grupowej. Będą to mecze Śląsk Wrocław kontra Pogoń Szczecin, a także Cracovia kontra Arka Gdynia. No, szczególnie ciekawie zapowiada się starcie Cracovii i Arki, ponieważ jak pewnie wiecie, kibice Cracovii i Arki się przyjaźnią ze sobą, natomiast w tym meczu na pewno przyjaźni nie będzie, bo obydwie drużyny będą chciały ten mecz wygrać. Jak też możecie tu zobaczyć, z Arki herbu nie mam, ponieważ jest to Beniaminek i jest to właśnie nowa drużyna w tej kolekcji. Także moi drodzy, cztery saszetki, no i karta specjalna oczywiście liczy się jako dwa gole, także zaczynamy. No i polujemy na Śląsk, Pogoń, Cracovię i Arkę. Pierwsza saszetka i mamy, moi drodzy, Legię, Hloušek. E, dalej Ruch, Piast, Lech Poznań, Jagiellonia i karta specjalna. Jest to e, przyszła gwiazda z e, Jagiellonii, Karol Świderski. Także w pierwszej saszetce e, goli nie było. Także w obydwu meczach na razie mamy bezbramkowy e, remis zero do zera, ale trzy saszetki jeszcze zostały, także e, może się dużo jeszcze zmienić. E, mamy tutaj Lechię Gdańsk, Wolski i jest, moi drodzy, pierwszy gol. E, Jakub Piotrowski strzela gola na jeden zero dla Pogoni w meczu ze Śląskiem. Tutaj mamy znowu Lecha Majewski, e, Piast, Lechia i karta specjalna. Jest to Cracovia, moi drodzy, a więc w meczu Cracovii z Arką e, Mirosław Sowilo, e, gwiazda, czyli karta specjalna, e, dwa gole, także dwa zero dla Cracovii w meczu z Arką, a więc e, po połowie meczy jeden zero dla Pogoni i dwa zero dla Cracovii. Dwie saszetki zostały do końca. Ciekaw jestem, ile goli jeszcze tutaj e, nam wpadnie.
Także lecimy tutaj. No i moi drodzy, jest gol, a właściwie dwa gole. Kamil, Kamil Biliński, Idol. Karta specjalna oczywiście ze Śląska. Dwa gole dla Śląska, a więc Śląsk przegrywał, ale tą kartą wychodzi na prowadzenie w meczu z, z Pogonią. Tu mamy znowu Lecha. No, Lech by dużo goli strzelił, gdyby w tym meczu grał. E, Jagiellonia, Cernych. I moi drodzy, jest Arka, a więc Arka strzela gola, ale Cracovia wygrywała dwa zero, także e, nadal Cracovia wygrywa, tylko że e, dwa do jednego. Jest to Mosiejko z Arki. Tutaj mamy Termalikę i karta specjalna. Jest to, jest to, moi drodzy, żelazna ściana. No i super fajna karta. Dąbrowski, Broś, Chlousek i Bereszyński z Legii. Super, bo tej e, żelaznej ściany jeszcze nie miałem. Także moi drodzy, e, dwa jeden dla Śląska i dwa jeden dla Cracovii. Ostatnia saszetka została. Zobaczymy, czy wyniki w obu meczach się po tej saszetce zmienią. Tu mamy te zasady gry, ale to nas za bardzo nie interesuje. I moi drodzy, mamy Legię, Guilherme. Śląsk Wrocław, a więc dwa jeden było, teraz jest trzy jeden, a więc Śląsk podwyższa swoje prowadzenie. Joan Roman strzela gola. Znowu mamy Jagiellonię, ona dzisiaj nie gra. Lechia również dzisiaj nie gra. Piast też nie gra. No i ostatnia karta, jest to karta specjalna, bo zawsze na końcu jest karta specjalna. trzy jeden Śląsk wygrywa i dwa jeden dla Cracovii. Czy ta karta coś zmieni? Zaraz się okaże, a jest to, jest to Legia, moi drodzy. Legia by bardzo dużo goli strzeliła w dzisiejszym meczu, gdyby grała. I to jest naprawdę super karta, duet nie do powstrzymania, Nikolić-Prijović. Super, bo się cieszę, bo jej nie miałem. Nikolić oczywiście odszedł z Legii do Chicago Fire. No super karta, ale moi drodzy, podsumowując ten, te dwa mecze, to Śląsk Wrocław wygrywa trzy do jednego z Pogonią. Natomiast Cracovia również wygrywa mecz dwa do jednego z Arką. Także tutaj możecie te wyniki e, zobaczyć. E, mogę Wam zresztą pokazać wszystkie wyniki jeszcze raz e, w tej pierwszej kolejce. No i jak widzicie, W żadnym meczu nie padł remis. Natomiast ja już Was zapraszam na drugą kolejkę. Zaczniemy od grupy A. Lechia kontra Jagiellonia, także Ruch kontra Korona. No, szczególnie ciekawie zapowiada się mecz Lechia kontra Jagiellonia, bo są to bardzo silne drużyny, natomiast Lechia jak i Jagiellonia swoje mecze przegrały, także to będzie mecz dla Lechii i Jagiellonii o życie, bo kto przegra ten mecz, ten odpada z turnieju, także bardzo ciekawie się ten mecz zapowiada. Ja już zapraszam Was na kolejne odcinki. Nie wiem, czy jutro będę miał czas nagrać filmik, ale jutro albo pojutrze na pewno będzie, także trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.